Cześć! Zanim zaczniemy tą recenzję, chcielibyśmy Wam podziękować, ponieważ zakładając ten kanał spodziewaliśmy się w zasadzie tego, że nikt tego nie będzie oglądał i po tygodniu stwierdzimy, że to bez sensu. Natomiast powoli rośniemy, notujemy już po 100 wyświetleń na filmy i jest to dla nas motywujące i mamy nadzieję, że kolejne recenzje przyniosą podobne zainteresowanie, a może nawet większe. W każdym razie fajnie jest wiedzieć, że nagrywamy to dla kogoś, kto nas ogląda i zapraszamy na kolejną wideorecenzję. Cześć, tak jak wykazały wyniki ankiety, dziś chcecie zobaczyć zestaw numer 8019 Republic Attack Shuttle, zestaw z 2009 roku zawierający 3 minifigurki oraz zawierający 636 elementów. Mieliśmy go już od dłuższej chwili, natomiast żeby Wam go pokazać, musieliśmy kupić wersję z pudełkiem i instrukcją, więc po pół roku przeszukiwania różnych portali znaleźliśmy i dziś Wam wszystko zaprezentujemy. A więc tak prezentuje się pudełko i nie wiem jak dla Was, ale dla mnie ta prosta grafika z klonem i niebieskim napisem Star Wars z pierwszych zestawów z Clone Warsów jest chyba tą, która wzbudza najwięcej pozytywnych wspomnień i nostalgii, jeśli chodzi o LEGO Star Wars, ponieważ to są zestawy, które dostawałem chociażby pod choinkę na święta. Na grafice z przodu zobaczymy republikański wahadłowiec lądujący na Christophsis. Na grzbiecie pudełka mamy aż 3 figurki w skali 1 do 1. Natomiast z tyłu nie znajdziemy żadnej grafiki z całym zestawem, natomiast znajdują się tu różne małe obrazki przedstawiające wszystkie funkcje zestawu oraz na boku mamy 3 inne zestawy z tych lat, z czego jeden z nich zobaczymy już dziś, a jego recenzja pojawi się niedługo. Przejdziemy teraz do instrukcji, która ma dwie części. Instrukcja ma dwie części i co ciekawe, o ile grafika znajduje się w poziomie, to cała instrukcja jest w pionie. W pierwszej części nie znajdziemy nic specjalnie ciekawego, z tyłu jest tylko nieistniejące już Lego Club. Natomiast w drugiej instrukcji, tam już jest trochę ciekawiej, bo oczywiście kończymy całe budowanie. Natomiast na ostatnich stronach znajdziemy feature'y zestawu, taką grafikę przedstawiającą inne zestawy z tego roku na czerwonym tle oraz z tyłu wielką reklamę zestawu TIE Advanced Dartha Vadera. Pokazalibyśmy go Wam, tylko niestety zapodziało się gdzieś pudełko instrukcja jakieś 15 lat temu No i może jak kupimy, to zaprezentujemy Wam również ten zestaw. Przejdziemy teraz do omawiania klocków. A więc mimo swojego wieku, sam zestaw naszym zdaniem prezentuje się świetnie. Mamy tu kilka przedawnionych technik budowania, jednak cały model zarówno wygląda, jak i w budowaniu jest dosyć przyjemny. Mamy tu bardzo dużo feature'ów, do których przejdziemy za moment, ale zaczniemy od tych konstrukcyjnych, czyli na przykład to, że skrzydła przy podniesieniu całego zestawu złożą nam się właśnie do takiej pozycji do lotu oraz przy lądowaniu możemy je złożyć pionowo, tak jak w zasadzie w większości wahadłowców w Gwiezdnych Wojnach. Coś oni do tych skrzydeł mieli. Głowa, kabina statku jest przymontowana do reszty za pomocą takich dwóch zębatek i to sprawia, że ona jest delikatnie pod kątem. Dzisiaj prawdopodobnie byłoby to rozwiązane trochę mocniejszym połączeniem, gdyż przy użytkowaniu zestawu z czasem te zębatki słabną i kokpit może odpadać, a tego raczej nie chcemy. Widzimy tutaj taki, można powiedzieć, magazynek i wydawałoby się, że jest on z tymi pstrykającymi rakietami, jednakże nie jest to aż tak głupie i jest tu zrobiony cały mechanizm strzelania. Widzimy go z tyłu, w środku jest gumka i po naciśnięciu tego mocniej będą nam te strzałki wylatywały. W zależności od szczęścia będzie to mocniej lub słabiej. Oczywiście zużycie też ma tu swoją funkcję, natomiast cały magazynek możemy opróżnić i załadować go nowym, trochę jak w karabinach czterotaktowych, bo po zużyciu całego on przejedzie i wypadnie nam pod statkiem. To jest rozwiązane naprawdę ciekawie. Jest to jeden z fajniejszych feature'ów, jeśli chodzi o strzelanie w Star Warsach. I oby więcej takich rzeczy. Podobnie zostało to rozwiązane w Slave'ie. Widzimy spód, na którym jest podwozie. Ono jest wykonane fatalnie. Jest to jeden z najgorszych elementów tego zestawu, bo to są po prostu dwa klocki. Dwa białe klocki, które odpowiadają za stabilność całego. Jeśli mówimy o wadach, to na pewno zauważyliście nagromadzenie bordowych klocków. No i w związku z tym zestaw jest praktycznie nietykalny. Nietykalny w tym sensie, że nie możemy go dotykać, ponieważ może się rozpaść. Wszystkie te bordowe elementy, nawet przy delikatnych naprężeniach, po prostu pękają. Lego miało bardzo długo problemy z bordowymi klockami. Teraz są naprawione, ale zarówno te okrągłe elementy przy bocznych działkach, jak i dziób, jak i końcówki skrzydeł są bardzo, bardzo narażone na pękanie, więc jeśli będziecie kiedyś mieli ten zestaw, uważajcie, bo szkoda by było go połamać. Dodatkowo z wad jest tu kilka słabych mocowań, które z czasem stają się jeszcze słabsze i mogą pękać. Otworzymy sobie teraz główny przedział statku, który robi się dosyć ciekawie za pomocą takich dwóch, jakby, nie wiem jak to nazwać, zawiasów, przeszkadzajek. Po otwarciu ich dostajemy swobodny dostęp do kabiny i możemy całość unieść. Środek jest trochę chaotyczny, ale na spokojnie zmieścimy tu kilka klonów i Mace'a Windu. Mace Windu ma swoje specjalne siedzisko. Natomiast z tyłu widzimy taki dziwny element, do którego możemy przytwierdzić zarówno miecz świetlny, a nawet dwa i dwa blastery. Bo według instrukcji te blastery się wtyka w te dziurki. Przejdziemy teraz dalej i otworzymy kabinę pilotów. Oczywiście całość zamyka się z figurkami w środku. Otworzymy teraz kabinę statku. W środku są dwa krzesełka. Naprawdę dobrze, że LEGO nie zrobiło tu siedzisk z czterema stadami, gdyż wtedy wyjmowanie figurek byłoby po prostu męczarnią. Cała kabina jest zbudowana za pomocą 6 takich ruchomych elementów, przez co konstrukcja z czasem również może być dosyć słaba i trzeba uważać, bo całość jest dosyć delikatna, więc na pewno nie jest to zestaw, który będzie dobrą zabawką, zwłaszcza dla młodszego dziecka. Z wszystkim trzeba uważać, bo nawet mocniejszy nacisk może coś urwać, a jak bordowy element nam spadnie, to prawdopodobnie się złamie. Z tych takich mniej pewnych elementów z tyłu całego statku, oprócz naprawdę fajnie wykonanych silników, zobaczymy mechanizm odpowiadający za podnoszenie dachu. Jest to ten element widoczny tutaj i on również z wiekiem ma tendencję do łamania się. Natomiast widzimy tu jeszcze dwie czarne zapadki i zaraz przedstawimy Wam dokładnie ich zastosowanie. A więc ostatnią funkcją, którą Wam zaprezentujemy, jest bombardowanie. Pierwsze, co musimy zrobić, to namierzyć obiekt separatystów. Następnie nadlatujemy nad niego i za pomocą takiej czarnej zapadki podnosimy ją i powinna nam wypadnąć bomba. Takich bomb mamy po jednej z każdej strony.
Natomiast pod całością jest jeszcze mechanizm, który uzupełnia nam bomby. Jest to rozwiązane naprawdę fajnie i jest to jeden z naszych ulubionych feature'ów. Przejdziemy teraz do omówienia figurek. Tu za dużo nie ma, więc streścimy się. Myślę, że dobór minifigurek to też jest drobny minus tego zestawu. Nie zrozumcie mnie źle. Klony fazy pierwszej w tym wydaniu przyjmę, ile mi dacie. Aczkolwiek nie pogardziłbym jeszcze jednym klonem, bądź na przykład Asajj Ventress, bądź hrabią Dooku, ponieważ trochę brakuje nam tu przeciwników. Nawet kilka droidów B2 byłoby fajnym. Natomiast omówmy to, co mamy. Zaczniemy od Mace'a Windu. Jest to standardowy Mace Windu z Clone Warsów, ten sam, który jest w zestawie z droidem taktycznym. Ma on takie duże oczy, nadrukowany tylko tors, z tyłu nic, na nogach nic. No jest to po prostu starsze Lego. Kolejny jest klon pilot pierwszej fazy. Wspaniała figurka. Klony pierwszej fazy są najlepsze i prezentuje się on świetnie. Ma on dodatkowo nadrukowany tutaj zestaw podtrzymywania życia na wypadek, gdyby mu się zdarzyła nieszczelność w kabinie. Jest on tu wyposażony w dłuższy blaster, później Lego dawało pilotom albo nie dawało broni w ogóle, albo dawali im te skrócone wersje, natomiast w tych czasach jeszcze skrócona wersja blastera nie istniała. No i ostatni jest szaraczek, zwykły biały klon pierwszej fazy. Ma on nadruk z tyłu, nadruk na torsie i poza tym nic. Twarz taka sama jak w przypadku pilota. I na te starsze klony, w ogóle na białe figurki uważajcie, ponieważ one mają tendencję do żółknięcia. Trzymajcie je z dala od dymu papierosowego i światła słonecznego, ponieważ ono może łatwo zniszczyć wasze figurki. Podsumujemy sobie teraz cały zestaw. A więc podsumowując, jest to naszym zdaniem fenomenalny zestaw. Możliwe, że ma swoje minusy, ma bordowe elementy, nie ma najlepszych minifigurek, ale sam statek wygląda świetnie. Na razie nie zapowiada się, żebyśmy mieli go jeszcze zobaczyć, ponieważ nie ma on za dużo swojego udziału w Gwiezdnych Wojnach. W zasadzie widzieliśmy go tylko w Clone Warsach oraz w filmie The Clone Wars z 2008 roku. Polecamy go zwłaszcza dlatego, że póki co da się go dostać w dobrych pieniądzach, ponieważ za używany z pudełkiem i instrukcją zapłacimy około 500 zł, natomiast używany bez pudełka instrukcji wyhaczymy nawet za 300. No, zapakowanych nie mówię, bo to zawsze będą astronomiczne kwoty, w tym przypadku grubo powyżej 1000 zł. Mamy nadzieję, że recenzja Wam się podobała. Zapraszamy do następnych, trzymajcie się i cześć.
Think you and my friends would.